No cześć. Usiądź, weź krzesło. Albo nie, myj dalej te naczynia, to nawet bardziej pasuje do tego, o czym będziemy rozmawiać. Bądźmy szczerzy. Magia się skończyła, prawda? Ta osoba, która kiedyś dawała ci motyle w brzuchu, dzisiaj w najlepszym wypadku podaje ci hasło do Wi-Fi. Te początkowe fajerwerki, ta chęć zdzierania z siebie ubrań zamieniły się w letnią rutynę dobranoc, zapłaciłeś rachunek za prąd i dźwięk powiadomienia z telefonu po drugiej stronie kanapy. Cisza między wami już nie jest komfortowa. Jest ciężka, pełna niewypowiedzianych słów, pełna tego pytania, które odbija się echem w twojej głowie późno w nocy, gdy dopada cię bezsenność. Czy miłość się skończyła? Patrzysz na tę osobę, tę samą osobę, której przysięgałeś miłość na zawsze, którą wybrałeś i wydaje się częścią meblowania? Elementem scenografii. I czujesz się jak drań, że tak myślisz. Ale myślisz. Namiętność zamieniła się w arkusz kalkulacyjny Excela. Pocałunki stały się biurokracją. Seks? Oż seks stał się spotkaniem, które od czasu do czasu się odbywa, prawie zawsze bez kworum. A potem przychodzi wina, wątpliwość, ten gorzki smak porażki. Zaczynasz rozglądać się na boki, na nieskończoną witrynę mediów społecznościowych. Widzisz pary na Instagramie, zawsze uśmiechnięte, zawsze na rajskich plażach i myślisz, gdzie popełniłem błąd? Oglądasz filmy i seriale, w których miłość jest epickim wydarzeniem, siłą natury, która wszystko miażdży. I patrzysz na swoje życie, na swój związek z rachunkami i brudnymi naczyniami i dochodzisz do wniosku z niemal matematyczną pewnością. To nie to. Znalazłem złą osobę. Palec ci świerzbi, żeby nacisnąć przycisk katapulty, żeby uciec, ponieważ popkultura, Disney, twój feed, poradniki, wszystkie sprzedały ci to samo kłamstwo, ten sam uzależniający narkotyk, że prawdziwa miłość to stan ciągłej euforii. A jeśli euforia się skończyła, miłość też się skończyła. To wygodna myśl, prawda? Zdejmuje z ciebie ciężar. To nie twoja wina. To wina uczucia. Ono po prostu odeszło. Jak zwierzę, który uciekał. Biedactwo. No dobrze. Koniec z tym użalaniem się, a teraz weź głęboki oddech, bo powiem ci czegoś, co nikt nie miał odwagi ci powiedzieć. Prawdę, która zaboli bardziej niż nadepnienie gołą stopą na klocek Lego.
Miłość to nie uczucie, to decyzja. Tak, dobrze słyszałeś. To coś, co nazywasz miłością, ta rzecz, której biernie oczekujesz, jakby to było poranne słońce, nie jest tym, co podtrzymuje związek. To tylko zwiastun filmu, kampania marketingowa, gratis przy pierwszym zakupie. Namiętność, euforia, motyle w brzuchu to zapłon samochodu. Jest ważne, żeby ruszyć, jasne, ale nie prowadzisz samochodu za pomocą zapłonu. Prowadzisz za pomocą silnika, kierownicy, hamulca, ciągłej decyzji, by jechać dalej, omijać dziury i nie uderzyć w pierwszy słup. Oczekiwanie, że namiętność zapłaci rachunki, umyje naczynia i rozwiąże kłótnię o deskę klozetową, to najbardziej dziecinna i urojona rzecz, jaką dorosły może zrobić. To jak wierzyć w świętego Mikołaja po trzydziestce. Nie znalazłeś złej osoby, znalazłeś prawdziwą osobę. A ty odmawiasz budować z nią czegoś prawdziwego, bo jesteś uzależniony od fantazji o doskonałym uczuciu. Wina nie leży w miłości, która się skończyła. Wina leży w tobie, który odmawiasz podjęcia prawdziwej pracy. Chcesz uczucia? Świetnie! Uczucia są wspaniałe, ale są niestałe, są jak pogoda. Jednego dnia świeci słońce, następnego jest burza. Czy oparłbyś budowę swojego domu na prognozie pogody? Oczywiście, że nie. To dlaczego do jaśnej choi opierasz budowę swojego życia we dwóje na czymś tak ulotnym jak emocja? Miłość, uczucie to luksus. Miłość, decyzja to to, co płaci rachunki. To to, co zostaje, gdy muzyka cichnie i światła się zapalają. To to, co sprawia, że odwracasz się w łóżku, patrzysz na tę chrapiącą osobę z nieświeżym oddechem i myślisz: dobra, wybieram bycie tutaj. Znowu. Dzisiaj. Pomysł, że miłość jest działaniem, a nie bierną emocją, nie jest nowy. W rzeczywistości pewien brodaty, palący i genialny Francuz o nazwisku Jean-Paul Sartre już zmapował tę egzystencjalną pułapkę. Był egzystencjalistą, a główna idea egzystencjalizmu mieści się w jednym zdaniu. Egzystencja poprzedza esencję. Co to pompatyczne zdanie oznacza? To proste. Według Sartre'a nie rodzisz się z celem, z esencją zdefiniowaną przez Boga czy naturę. Nie jesteś krzesłem, które zostało stworzone z esencją służenia do siedzenia. Najpierw istniejesz, jesteś rzucony w świat, czysty projekt, puste płótno, a dopiero potem, poprzez swoje wybory, swoje działania, definiujesz, kim jesteś, tworzysz swoją własną esencję. Jesteś architektem własnego znaczenia. Straszne, prawda? No właśnie, to się nazywa wolność i odpowiedzialność.
A teraz weź to filozoficzne kowadło i zrusz na swój związek. Popkultura sprzedała ci platońską ideę bratniej duszy. Ideę, że gdzieś na świecie istnieje osoba o esencji idealnie pasującej do twojej. Sartre spojrzałby na to i wybuchnąłby śmiechem popijanym kawą i papierosem. Dla egzystencjalisty nie ma bratnich dusz. To przenoszenie odpowiedzialności za swoje życie miłosne na los. To jest to, co nazywał złą wiarą, okłamywanie samego siebie, udawanie, że nie jesteś wolny, aby uciec od udręki konieczności wyboru. Obwinianie uczucia, które się skończyło, jest aktem złej wiary. To idealna wymówka, by nie wykonywać ciężkiej pracy budowania. Stosując Sartre'a, związek nie ma predefiniowanej esencji. On najpierw istnieje. Dwie wolne osoby decydują się coś zacząć i dopiero potem, poprzez codzienne wybory, działania, poświęcenia, trudne rozmowy, przezwyciężone kryzysy i zapłacone rachunki, dopiero potem nabiera esencji. Miłość nie jest nagrodą, którą zdobywasz. To projekt, który budujesz. Esencja waszej miłości nie została zdefiniowana na pierwszym magicznym spotkaniu. Jest definiowana teraz, gdy myjesz naczynia, myśląc o zerwaniu. Jest definiowana w decyzji o przełknięciu dumy i przeproszeniu. W decyzji o zrobieniu drugiej osobie kawy rano, nawet jeśli jesteś zły. W decyzji o słuchaniu naprawdę tego, co druga osoba ma do powiedzenia, nawet jeśli jest to nudne. Wasz związek nie jest czymś, co jest. Jest czymś, co ciągle się staje. I staje się tym, co wy dwaj architekci zdecydujecie zbudować. Jeśli przestaniecie kłaść cegły, budowa się zatrzyma i w końcu się zawali. To takie proste. Nie ma tajemnicy, nie ma magii. Jest praca. Okej, ale jak to działa w praktyce? W środku rutyny, budzenia się, pracy, płacenia rachunków, sprzątania domu, jedzenia kolacji przed telewizorem i spania. Jak zdjąć filozofię z piedestału i zmusić ją do pracy w kuchni? Patrzysz na tę powtarzalność, która wydaje się piekłem Syzyfa toczącego ten sam kamień każdego dnia i myślisz, gdzie w tym jest miłość? Zadajesz złe pytanie. Pytanie nie brzmi, gdzie jest miłość. Pytanie brzmi, gdzie decyduje się tworzyć miłość. Rutyna nie jest wrogiem miłości. Rutyna to pole bitwy. To puste płótno. To materiał budowlany. Myślenie, że miłość istnieje tylko poza rutyną, w podróżach, na imprezach, na drogich kolacjach, jest jak myślenie, że sportowiec jest sportowcem tylko w dniu zawodów, a nie podczas tysięcy godzin monotonnego i bolesnego treningu. Prawdziwa magia nie polega na oczekiwaniu, że uczucie spadnie z nieba. Polega na świadomej decyzji o przekształcaniu poziomości w coś meaningful. Pomyśl o piątkowym wieczorze, oboje jesteście wyczerpani, pokusą jest zamówienie pizzy, wzięcie telefonu i zagłębienie się w otchłań krótkich filmików, aż zasniecie. To tryb samolutniczy egzystencji.
Bierny wybór, ten w złej wierze, to bycie naburmuszonym, myślenie, że gdyby miłość była prawdziwa, twój partner magicznie odgadłby twoje pragnienie niesamowitego wieczoru. A ponieważ tego nie robi, potwierdzasz swoją teorię, miłość się skończyła. Aktywna decyzja, wybór architekta, to odwrócenie się i powiedzenie: hej, mam dość tego, że my tylko istniejemy. Odłóż ten telefon, włączmy muzykę, otwórzmy wino i porozmawiajmy. Bez mówienia o pracy czy rachunkach. Opowiedz mi o czymś dobrym, co się przytrafiło w tym tygodniu, a o czym mi nie powiedziałeś. Widzisz dobry? Różnicę? W pierwszej opcji jesteś widzem, w drugiej jesteś reżyserem.
Miłość nie tkwi w braku rutyny, ale w jakości obecności w rutynie. Zacznij praktykować ponowne przedstawianie się. Zdecyduj raz w tygodniu spojrzeć na tę osobę, jakby to był pierwszy raz. Zakaz rozmów o problemach domowych. Zadawajcie sobie pytania, których już sobie nie zadajecie. Osoba obok ciebie zmienia się każdego dnia. Po prostu przestałeś zwracać na to uwagę. Pamiętaj, że miłość, decyzja, żyje dzięki celowym mikrodziałaniom. To to przygotowane śniadanie bez prośby, wiadomość w środku dnia mówiąca: przypomniała mi się nasza podróż. Nie chodzi o to, co czujesz, chodzi o to, co robisz. Działanie generuje uczucie, a nie odwrotnie. I co najważniejsze, rozmawiajcie o tym otwarcie. Koniec z oczekiwaniem, że druga osoba zgadnie. Usiądźcie i powiedzcie: nasz związek wpadł w rutynę, to niczyja wina, ale odpowiedzialność za wyjście z niej spoczywa na nas. Co będziemy budować od teraz? Zmieńcie problem uczucie zniknęło na jaką następną cegłę położymy. Nuda nie jest sygnałem do zerwania. Nuda to alarm, który dzwoni i mówi: uwaga architekci, budowa stoi, wracajcie do pracy. Ostatecznie wolność, o której tak wiele mówił Sartre, jest również potępieniem. Jesteś skazany na bycie wolnym, skazany na wybór, a twoje życie miłosne jest bezpośrednim odzwierciedleniem twoich wyborów. Albo ich braku. Przestanie kochać to nie jest bierne wydarzenie. To wynik tysięcy małych niewyborów. Decyzji o nierozmawianiu, o niekomplementowaniu, o niezaskakiwaniu, o niewybaczaniu, o niepróbowaniu. O wiele łatwiej jest obwiniać los, niedopasowanie czy koniec magii. To wygodna kula dla naszego emocjonalnego lenistwa. Prawda jest trudniejsza. Jeśli twoja miłość umiera, to dlatego, że ty, być może razem z drugą osobą, zabijasz ją przez zaniedbanie. Więc zanim rzucisz wszystko w cholerę w poszukiwaniu następnej dawki namiętności, zadaj sobie szczere pytanie. Czy przestałem czuć, czy przestałem robić? Bo jeśli to druga opcja, to dobra i straszna wiadomość jest taka, że moc zmiany wszystkiego jest i zawsze była w twoich rękach.
Możesz nadal być konsumentem związków, zmieniając partnerów jak seriale, zawsze w poszukiwaniu tego początkowego szczytu emocji, skazany na życie obiecujących początków i frustrujących końców. Albo możesz dorosnąć. Możesz zaakceptować, że prawdziwej miłości, miłości, która trwa, miłości, która cię wspiera w życiowym gównie, nie znajduje się. Ją się wykuwa. To katedra budowana przez dziesięciolecia. Wymaga noszenia kamieni, mieszania cementu, spędzania dni na powtarzalnej i niewidocznej pracy. Ale na końcu nie masz tylko ulotnego uczucia. Masz coś solidnego, coś, co daje schronienie, coś, co ma historię. Przestań szukać miłości z bajki. Zacznij budować miłość, która płaci rachunki i która wciąż sprawia, że chcesz dać buziaka na dobranoc. Decyzja, jak zawsze, należy do ciebie. A teraz idź, połóż cegłę, albo zacznij się pakować, ale rób to wiedząc, że wybór należy do ciebie.